Biało-czerwoni pod jego wodzą po raz pierwszy awansowali.
Myślę, że nie możemy tak wchodzić w pierwszą połowę, bo było dość sennie. Puszcza strzela tą bramkę szybko i potem my musieliśmy gonić, tak, ale wiadomo, że, że nie pamiętam, kiedy jako G K S Katowice chyba od dłuższego czasu nie, w ogóle nie, nie odwróciliśmy losu spotkania, gdzie przegrywaliśmy, tak więc natomiast to też się cieszy podwójnie. Cieszą też dwie bramki, natomiast myślę, że cała drużyna się spisa się na medal, bo, bo odwrócić spotkanie z jeden zero to, to, to nie jest tak łatwo.
W moim odczuciu ten wynik jest w pełni zasłużenie, mimo że ta pierwsza połówka, może ta, ta bramka trochę taka nieszczęśliwa, bo, bo poza tym, że Puszcza pierwsze piętnaście minut gdzieś tam mocniej się rzuciła, to staraliśmy się grać, może, może momentami troszeczkę za wolno, momentami w drugiej połowie wiedzieliśmy, że musimy przyspieszyć i jak przyspieszymy, to, to gdzieś znajdziemy na pewno tego, więcej tego miejsca, żeby, żeby strzelić pierwszą i później w konsekwencji drugą, no i trzecią bramkę i wygrać ten mecz.
Pierwsza połowa dobrze to wyglądało, wszystko gdzieś tam prowadziliśmy. Na drugą połowę chcieliśmy wyjść gdzieś tam <clears throat> raz, żeby to utrzymać, ten wynik, dwa, przede wszystkim, żeby gdzieś tam podwyższyć to prowadzenie. Aczkolwiek się nie udało, gdzieś tam straciliśmy na jeden jeden. Gdzieś tam się wkradła u nas może trochę nerwowość. Przeciwnik to momentalnie wykorzystał. Gdzieś tam później dobił drugą, trzecią bramkę. No niestety już nie zdołaliśmy tego zrobić. Jak najbardziej byliśmy przygotowani na ten mecz. Myślę, że ta pierwsza połowa doskonale to pokazała, aczkolwiek no gdzieś tam złe momenty w naszej grze się pojawiły w drugiej połowie i przeciwnik to po prostu wykorzystał.
Jest na pewno ta, ta, ta walka do końca i energia. Kibice też pomagają, tak, szkoda, że się nie było kompletu, no, natomiast myślę, że w kolejnym spotkaniu już będzie. No nic, no, cieszymy się, że, cieszymy się, że wygraliśmy to spotkanie i czekamy na, na kolejne.